Cześć, witajcie na moim kanale. Pamiętajcie, pamiętacie mój zestaw E D C? Everyday Carry, zestaw codziennego użytkowania. Niektórzy znają go jako zestaw survivalowy na sznurku, ponieważ zawsze wieszam taki zestaw za obozem w razie W, w miejscu, które znam. Ten zestaw wzbogacił się ostatnio o jeszcze jeden element, mianowicie krzesiwo z rozpałką. Krzesiwo z rozpałką marki Victorinox. Rozpałka jest wodoodporna, wkręcana w korkociąg, jak widać. Krzesiwo także. Zarówno rozpałka, jak i krzesiwo są fluorescencyjne, tak więc będą świecić w ciemności, jak naświetlimy je w świetle e, dnia. Tak wygląda krzesiwo. Krzesiwo rozmiarów małych śrubokrętów wkręcanych do korkociągu Victorinoxa. Jaka jest idea? Jaka idea przyświecała producentowi? No to pewnie możemy się tylko domyśleć. Taka jak stworzenie scyzoryka Victorinox. Pojawiły się ostatnio nowe rzeczy w stylu krzesiwo syntetyczne, więc Victorinox też chciał w jakiś sposób uzupełnić swoją ofertę o taki gadżet, można powiedzieć gadżet przetrwania, aczkolwiek z całą odpowiedzialnością mogę Wam powiedzieć, że to nie jest gadżet, bo to działa, działa fajnie. Postaram Wam się zademonstrować, jak to krzesiwo krzesze, nie wykorzystując załączonej rozpałki, ponieważ uważam, że trzeba ćwiczyć w najmniej dogodnych dla siebie warunkach. Możemy się sprzeczać, które krzesiwo jest lepsze, nie? Natomiast dla mnie wyznacznikiem lepszości nie jest to, czy krzesiwo jest duże, małe, czy szybciej się zużyje, czy wolniej, tylko które jest skuteczne. Skuteczne jest to, którym posiadacz tego krzesiwa potrafi władać perfekcyjnie. No zobaczmy, jak te krzesiwa działają.
Moi drodzy, pokazałem Wam w tym krótkim materiale dwa krzesiwa. Jedno krzesiwo to jest krzesiwo wyprodukowane do użycia z nożem. Jest to krzesiwo marki Mora, które jest wyprodukowane do noży Mora Bushcraft, Mora Garberg, tych wszystkich, które są spiłowane na dziewięćdziesiąt stopni, Eldris, Kansbol i tak dalej. Oczywiście każdą jedną Morę możecie zmodyfikować, wiecie o tym doskonale, nie będę tutaj się powtarzał, bo tych materiałów na YouTubach jest milion na ten temat. I pokazałem Wam krzesiwo, które jest stosunkowo drogie, małe, mało wydajne i mało efektywne. Marki Victorinox, które otrzymujemy w dwóch formach. Jedna forma to są trzy pręty krzeszące i sześć yy, rozpałek. Druga forma to jest jeden pręt krzeszący, dwie rozpałki. Tak to przynajmniej ja znalazłem u nas, u nas w Polsce. U nas w Polsce tak to występuje i ja zakupiłem taki zestaw. Dlaczego? Przecież takie krzesiwo to jest zabawka, ono się szybko zużyje i tak dalej. Ale ja tego krzesiwa nie mam zamiaru używać na co dzień, będąc w lesie. Absolutnie nie. To krzesiwo jest na wypadek, gdybym potrzebował nagle w sytuacji awaryjnej krzesiwa i wtedy Nie będę musiał się zastanawiać, jaką rozpałkę mam użyć, ponieważ mam cały zestaw. Nie wiadomo, czy w sytuacji awaryjnej będę w lesie, czy będę w piwnicy, czy będę w mieście, czy będę gdziekolwiek jeszcze indziej. Tego nie wiem, ale wiem jedno. Nie zastanawiajmy się nad tym, co jest bardziej efektywne, bo to widać. Zastanawiajmy się nad skutecznością działania. Zastanówmy się, w jaki sposób możemy poprawić swoje błędy. Zastanówmy się, w jaki sposób możemy być lepsi. Zastanówmy się, ile jeszcze możemy poświęcić na ćwiczenia. Zastanówmy się nad wiedzą, nad wiedzą, jaką daje nam przyroda. Jakich podpałek użyć, gdzie je znaleźć, w jaki sposób spreparować podpałki naturalne. Jak zrobić rozpałki, będąc w domu? Czy nosimy takie rozpałki? Czy może nosić jedną rozpałkę w portfelu? Nie wiem. To nie jest absolutnie podpowiedź. To jest tylko i wyłącznie moja subiektywna opinia. Zdaję sobie sprawę z tego, że wielu z Was powie, że no takie małe krzesiwo i tak dalej. Ale to jest Wasza sprawa. I możecie tak mówić. I możecie tak mówić. A mi nikt nie zabroni kupić sobie i mieć na wypadek awaryjny takiego zestawu. Ponieważ wiem, że mam to zawsze w kieszeni, a jeżeli jestem na biwaku, to wszyscy wiedzą, którzy ze mną chodzą na biwaki, że ten zestaw na tym karabinku zawsze wisi poza obozem. Gdyby czasami coś się stało, to tylko ja wiem, gdzie on wisi. No i tyle. Pokazałem Wam też dwie metody krzesania. Jedna z użyciem nieruchomego krzesaka, w tym wypadku to była piła Victorinox, która była nieruchomo oparta o podstawę, a pręt krzeszący poprzez potarcie o krzesak uzyskiwał iskry. Drugą metodą była metoda nieruchomego krzesiwa i potarcia krzesakiem. W tym wypadku to był zmodyfikowany otwieracz do butelek, który można zmodyfikować w bardzo prosty sposób, używając pilnika okrągłego, na przykład do metalu.
który był krzesakiem i pocierał o krzesiwo. Pamiętajmy o jednej rzeczy, że jeżeli użyjemy tej drugiej metody i będziemy mieli na przykład jakieś drobinki i krzesak uderzy o te drobinki, to on wam je uszkodzi. Jest w stanie wam je uszkodzić, jest w stanie wam je zniszczyć. Natomiast pierwsza metoda z użyciem nieruchomego krzesaka zdecydowanie jest metodą bardziej efektywną, natomiast wymagającą nieco więcej moim zdaniem wprawy. Ale tak jak mówię, trzeba ćwiczyć, ćwiczyć, jeszcze raz ćwiczyć, a później praktykować. Dziękuję Wam za obejrzenie tego materiału. Mam nadzieję, że podobał Wam się. Życzę wszystkim udanego końca tygodnia. Zostańcie w duchu i zapraszam do lasu.